Cześć, to jest na moim kanale, czas na czwarty konkurs Pucharu Świata w skokach narciarskich na skoczni w Kuusamo. Na starcie 7 Polaków: Kamil Stoch, Dawid Kubacki, Piotr Żyła, Stefan Hula, Aleksander Zniszczoł, Jakub Wolny, Paweł Wąsek i chyba tyle. Więc rozpoczynamy, ale zanim pamiętajcie o subskrypcji oraz łapce do góry. I napiszcie, co sądzicie o meczu Polaków na mundialu. Niby remis, ale przynajmniej mamy ten punkt. Po raz pierwszy nie przegraliśmy meczu otwarcia od 86 roku, więc bardzo dobry wynik. I rozpoczynamy konkurs. Wieje wiatr z przodu. Więc najprawdopodobniej będzie ciekawszy konkurs niż wczoraj, gdzie dwóch naszych było na podium, ale by przekonać się, kto i jak skakali, zapraszam do poprzedniego filmu. A teraz Jakub Wolny. Lubiący ten obiekt zawodnik. Tylko raz mu zdarzyło się, że nie punktował. W zeszłym sezonie Kuba Wolny. Dobre wyjście z progu, dość wysoko leci nad zeskokiem, by spokojnie awansować. 130 metrów, 6 punktów za wiatr. I jest szósty Kuba. Vilho Palosaari niespodziewanie drugi za Gregorem Deschwandenem. Mało kto się raczej tego spodziewał. I teraz Olek Zniszczoł. Wczoraj dobre skoki za w finale. A jak będzie teraz w wykonaniu Olka? Położony na nartach i ciągnie swój skok jak najdalej tylko mógł, żeby awansować. I zrobił to dobrze. 131,5 metra. Siódmy. Przed Jakubem Wolnym. A nowym liderem jest Mackenzie Boyd-Prowse. I teraz najbardziej doświadczony polski zawodnik. Pod względem wieku, najstarszy, aktywny zawodnik. Stefan Hula bez kadry. Jest poza kadrami. Trenuje w kadrach bazowych. I to bardzo dobra próba Stefana. Spokojnie leciał. 139,5. I pierwsze miejsce. I teraz czas na Pawła Wąska. Najmłodszy zawodnik kadry Thomasa Thurbichlera. Wielki talent. Nadzieja na dalsze super wyniki naszych. Paweł Wąsek. Pasywne wyjście z progu niestety. Ale awans powinien być. 123,5 metra, 8,1 za wiatr. 35. Nie ma Pawła Wąska w konkursie. A to niespodzianka.
Dołącza do Sablinżana Muminowa, Artur Pojoli, Aleksa Insama, których nie ma. I teraz Piotr Żyła, wczoraj trzeci. Chciałby na pewno powtórzyć ten wynik dzisiaj. Czy to mu się uda? Ile skoczy Piotrek? Dobre wyjście z progu, genialna wysokość. On z tego wyciąga niesamowitą odległość. 148,5 metra. Pobija rekord obiektu. Jest liderem Piotr. Inaczej pewnym zwycięzcą kwalifikacji. Nie powinien mu to nikt zabrać. Może Ryoyu co najwyżej, który w finale pokazał, że ma szansę być dominatorem. I Dawid Kubacki, dominator w Wiśle. Tylko jednej serii nie wygrał. Był 11 wtedy. Ile skoczy Dawid? Wczoraj bez awansu. Teraz najprawdopodobniej znowu. Tego nikt się nie spodziewał, że Dawid dwukrotnie nie awansuje do zawodów. I teraz to był bardzo zły skok. Od początku zły i nawet nie było warunków, by odlecieć. I teraz Kamil Stoch, legenda polskich skoków. Wczoraj drugi. Chciałby powtórzyć ten wynik dzisiaj. Ile skoczy Kamil? Nigdy na tej obiekcie nie wygrał. Wczoraj miał szansę, nie dał rady. Bo trudno było z Ryoyu Kobayashi niestety rywalizować, który jeszcze aż tak bardzo dobrze skakał. Kamil skacze 127 metrów i pół metra. Jest 47 z awansem. Może odetchnąć z ulgą. A my mamy dwóch zawodników wczoraj dziesiątce. Piotra i Stefana. Słaby skok Ryoyu. Pierwszy z naszych, Jakub Wolny. Aktualnie Anders Fannemel przed Eetu Nousiainem. A ile skoczy Kuba? Dobre wyniki na tym obiekcie zazwyczaj ma. Czy powstrzyma tą passę? Znaczy nie passę, bo jednak w zeszłym sezonie nie punktował, ale tutaj będzie genialna próba ponad HS obiektu, to jest miejsce na podium pierwszej serii. 148,5 metra, skok jak Piotra w pierwszej w kwalifikacjach. I nawet chyba miał Piotrek niższe noty, więc murowany kandydat do bycia liderem na półmetku. I teraz Olek Zniszczoł. Dobre skoki wczoraj. Czy powtórzy je dzisiaj? Trzymajmy kciuki.
Za medalistę Mistrzostw Świata juniorów z Val di Fiemme. Wysoka parabola lotu Aleksandra Zniszczoła i to jest dobra próba. Miejsce w finale pewne. 136,5 metra. 5 więcej za wiatr. Trzecia pozycja. Coś będzie w okolicach czołowej 15 na pewno. Mackenzie Boyd Klaus, genialna próba. Na top 10 Kanadyjczyka. I teraz Stefan Hula. Po wczorajszym skoku raczej niespodziewany awans. Bo nie było widać w tym skoku jakiegoś potencjału na coś więcej, ale dobry skok w kwalifikacjach top 10, a teraz spóźnił trochę Stefan na progu i szybuje nisko. Przekracza 120 metrów, ale nie o dużą ilość. 125,5 metra, 2 punkty więcej za wiatr, 22. Nie będzie punktów, ale konkurs raczej może zaliczyć do tak średnio udanych. Nie było tragedii, bo awans jest. Dobry skok w kwalifikacjach, jeden z najlepszych od dawna i teraz Piotr Żyła. W ogóle ostatnie miejsce Stefana Laja aktualnie. Niespodziewany dość wynik. To świadczy o wysokim poziomie, ale zwycięzca kwalifikacji wczoraj trzeci, Piotr Żyła. Zbyt szybko wyszedł z progu i szybuje w okolicach 128 metrów, a czy starczy na awans? Nie wiem, 126. 6 punktów więcej za wiatr, 36. Nie ma Piotra. Mimo zwycięstwa w kwalifikacjach nie ma go w serii finałowej. Mało kto się raczej tego spodziewał. I teraz czas na naszego mistrza. Legendę w polskich skokach. Kamil Stoch. Oby skok przetrafił się jak z pierwszej serii wczoraj. Wykonaj. I z drugiej też. Kamil Stoch. Spóźniona próba na progu, ale skok w okolicach 130 metrów. Punkty powinny być. 130 metrów, 2 tylko pominięty za wiatr. I 25 jest awans do finału i na pewno będzie chciał Kamil poprawić swą pozycję. A Kuba Wolny najprawdopodobniej będzie liderem, bo raczej Ryoyu nawet on nie da rady. Nie, jednak Ryoyu tylko 1/10 za Kubą. A to są historyczne szanse na podium Kuby Wolnego. Nie miał jeszcze aż takiej okazji. I teraz Kamil Stoch. Na pewno oczekiwał coś więcej niż 130 metrów, ale musi skoczyć 136 metrów, by prowadzić. Trzymajmy kciuki za Kamila. Dobre wyjście z progu i wysoko leciał Kamil w okolicach 140 metrów. To jest skok, co da mu awans raczej do czołowej 20 minimum. 147 metrów. Jest liderem Kamil. Nad Leo Rokosem.
I teraz Aleksander Zniszczoł. Kamil Stoch jest szósty. Czy Olek Zniszczoł wyprzedzi Kamila i będzie miał drugim Polakiem najwyżej? Trzymajmy kciuki za Olka. Wczoraj dobry występ, a jak dzisiaj? Dobre wyjście z progu, ale spadł dość szybko. A mimo wszystko skacze w okolicach 140 metrów będzie prowadził. Nie wiem, czy prowadził. 137, 6 punktów na więcej za wiatr, jest trzeci. Miejsce w czołowej 16 jest. Może się nawet uda coś więcej. I ostatni lider po pierwszej serii Jakub Wolny, Ryoyu. W serii finałowej również odleciał praktycznie wszystkim. Olek Zniszczoł minimum utrzyma swoje miejsce, ale oby tylko utrzymał, nic więcej, bo my trzymamy kciuki za Jakuba Wolnego, żeby dał radę stanąć dzisiaj na podium. Kuba Wolny. Delikatnie spóźniony skok na progu i niestety to jest coś w okolicach 130 metrów tylko. 129,5, 4 punkty więcej za wiatr i szósty Kuba. Nie daje rady niestety dzisiejszego konkursu wygrać ani stanąć na podium. Niewiele brakło, 5 metrów gdzieś. I Ryoyu wygrywa przed Kraftem i Fettnerem. Trzech naszych w czołowej 20. Niestety nie wytrzymał tej presji Jakub Wolny. Ale może za 2 tygodnie w Titisee Neustadt. Zobaczmy jeszcze klasyfikację Pucharu Świata i Pucharu Narodów. Jak co się zmieniło? Ryoyu na pewno powiększył dość sporo swoją przewagę. Aktualnie jest Ryoyu w formie dominatora. Pamiętajcie w międzyczasie zmienić ten czerwony przycisk na szary oraz łapkę do góry. I zobaczmy. Pucharze Narodów na pewno Austriacy dużo do nas odrobili, bo aż dwóch ich na podium. Fettner i Kraft. Pucharze Świata. Kamil jest cały czas drugi, a Dawid spadł już na czwartą pozycję. Piotrek jest 11, spadek niestety. Kuba 18, Olek 21, Paweł Wąsek 24, Stefan 26. I czas na punkty mają jeszcze Juroszek, Stękała i Kot. W Pucharze Narodów jesteśmy liderami, ale nasza przewaga już jest dość mała. Więc do następnego odcinka. Cześć!